Z tej strony Amix. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Tym razem jest ze mną moja koleżanka Agata. Przywitaj się.
Heja.
Dziś, I dzisiaj szukamy rodziny, stajemy się jakimiś dziećmi.
Heja.
Co to jest? Zapraszam do Gen Z, wol, wolni Kinga, Kury, haj, Hania. Ale Kinga, jakby nie, nieważne, Kinga nie jest nawet w Gen Z ani Kury. Dobra, nieważne, proszę, yy, zostaw nas.
No właśnie. Um,
Zamienimy się w bobasy i mm, odsuń się od niej, chodź tu. Zamienimy się w bobasy i poszukamy sobie dzisiaj rodziny. Więc
będziemy wyglądać dziwnie.
bardzo dziwnie, dobra. W takim razie zaczynamy się przebierać. No nie wiem, ja bym zaczęła.
Najpierw
Ja bym się skoczyła najpierw. Jak... Ale ja jestem mała. Dobra.
Jezus Maria, ja jeszcze mniejsza.
Najpierw się robimy taki... O Boże, co ja mam z mordą? Dobra, lecimy szukać. Na dole są fajne ubrania, widziałam kiedyś. E, jakieś dla bobasków.
<clears throat>
No, co jest? Ym, kiedyś tutaj na dole widziałam rzeczy. O, no tak, R P. Tutaj, o, właśnie o to mi chodziło. Ym,
A jakie ubranko lepiej sobie wziąć? To? Czy to może?
ja nie, nie wiem. Nie wiem, wiesz, ja biorę to.
Zaklepuję, zaklepuję to ubranko.
Ja to, y, widzowie, ona mi w kamerę wchodzi. Ej, czemu ja wzięłam męskie ciuchy?
Nam wchodzi.
No tobie też wchodzi. Stawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich rzeczy jak szukanie mamy, robienie jakichś R P albo inne jakieś takie rzeczy.
Dziwne rzeczy.
Czemu one są łyse? No bo się przebieramy.
<clears throat>
No nie, no proszę cię. Bra, ja ogólnie mogę...
Jezus Maria.
<laughs> Co ty nałożyłaś? Tak naprawdę to ja nie jestem brunetką, mi się podobają włosy, ja jestem blondynką. Po prostu tak jakoś miałam na swoim skinie.
<clears throat>
Dobra, nie wiem, tak...
Może
O jo, cię kręcę. Dobra, coś takiego, jeszcze jakieś smoczki.
wpisz sobie baby. Baby sobie wpisz.
Nie potrzebuję baby, ja już wiem, gdzie wszystko jest. Ja już jestem gotowa, widzowie, ja najwyraźniej pięknie wyglądam. Nie przyznać.
Biorę sobie te włosy.
O nie, ej, ty jesteś chyba naprawdę babik. E, dobra, jeszcze żeby nie było, bo dużo osób się nazywa, to ja nie wiem, ja się nazwę. Nazwę się moim prawdziwym imieniem, a ty jak się nazwiesz? Nie wiem, ile mam.
Nie wiem.
Ja mam dwa lata, a ty masz rok.
Czekaj, lata, żeby nikt się nie przyczepił. Nie wiem, nie zielony, nie wiem, fioletowy. Ups. Mam nadzieję, że się wam podoba. Co to jest? O Boż. Jak ty tak szybko piszesz? Agata jeden.
Normalnie.
Tak szuka mamusi, sis. Amelką, Amelką, Amelką.
<clears throat>
Co ty żeś napisała? Dobra, ja piszę po prostu dwa lata, niech będzie. Ym, dobra, widzowie, szukamy mamy przede wszystkim. To jest nasz priorytet życiowy i inne takie sprawy. Dobra, jesteśmy. Y, dobra, robimy w takim razie, idziemy szukać mamy jakieś, nie wiem. Y, tutaj patrzę, okej, ej, nie, nie, ej, patrzałaś, gdzie są Polacy? Nie patrzyłam. Ja takie sobie patrzyłam, takie, e, dobra.
No co, oczywiście to Gen Z, nie? Ocencie nas od jednego do dziesięciu, czy jesteśmy cute.
<laughs> Widzowie, to są jakieś Gen Z, dobra.
Twoja, mi- twoja mina w ogóle nie pasuje.
Dobra, idziemy. Mm.
Dobra, idziemy szukać, idziemy szukać, idziemy szukać.
Idziemy szukać, czekaj, pod jakim domkiem jest y, jakieś, ja tu mieszkam.
Tylko idziemy do mafii. Ej, chodźmy do mafii, do mafii chodźmy, na pewno nas dobrze wychowają.
Czemu do mafii? Czemu do mafii? Ej, mafia, a, mafia. Nie wiem, please adopt me. Nie wiem, co ja piszę. Nie wiem, co ja piszę. Kocham to R P, to jest najlepsze R P świata, nie? Please adopt me, pewnie mi da bana. Oktawia zajęta należy do mafii. Nie, okej, chodź. O nie, ej, chodź do Gen Z. Chodź do... Ty, ty Mortalcio jesteś? Od kiedy dziewczyna to Mortalcio? Będę Mają z Gen Z. Nie wiem. Proszę, poproszę. Proszę. Wika Kartoni. Jak to wolna? A no tak. Przepraszam, ja nie z tych czasów. Aha, dobra. On ma nas gdzieś, idziemy stąd. Oliwier Kostek.
Gdzieś nas mają ludzi.
Halo? Y, kury. Jaki kury? Kury ma zielone włosy. E, kury ma zielone włosy?
On chce być naszym tatą, co jest?
Tak. Ej, ty widzowie, zawsze chciałam mieć tatę kurego. Nie no, żartuję. Nie no, żartuję. Nie wiem, on nie przypomina kurę. Ej, napiszę, czy on przypomina kurę. Ej, kury ma, kury ma zielone włosy, czy on ma jakieś...
A to jest Kostek. <clears throat>
No przecież to jest, ja jestem Amix.
Aha, bo to jest Oliwier, Boże. Co ja gadam? Widzowie.
<clears throat>
Pomylił mi się z kurym. Tutaj, jak widzicie, tam jest kury. A tam idzie kury. Ja patrzyłam na nick, ja patrzę na twarz i tak kury. Ale i tak tamten kury również nie miał zielonych włosów. O, patrzcie, o, będę niedobrym dzieckiem. Będę niedobrym dzieckiem. Mm. Ej Boże, od kiedy Oliwier jest taki mądry? On ma osiemnaście lat. Od kiedy on ma dzieci? Je... Widzowie, od kiedy Oliwier ma dwadzieścia cztery lata, bo mi się wydaje, że...
Ej, weź wyciągnij wózek. Wyciągnij wózek, bo ja utknęłam.
Oj, <laughs> co ty robisz? Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, ile Oliwier ma lat, bo mi się nie wydaje, że Kostek Oliwier ma dwadzieścia cztery lata, on tutaj ma. Jakie kycychanie? Jakie kycychanie? On kocha Hanie z Gen Z, a...
Weź wózek wyciągnij, wózek wyciągnij.
Podskocz! Ej, y, chwileczkę, cięcie. Czu, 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 czu. Dobra, jesteśmy po cięciu. <laughs> Ej, siry. Mam Jakie siry? Jakie siry? Y, y, X Oliw. Co? Co? Ma dwadzieścia cztery lata, Avril ma dziewiętnaście?
Gdzie jesteś?
Nie wiem, dziewiętnaście czy dwadzieścia?
osiemnaście ma.
Osiem, nie, on ma osiemnaście? Dobra, osiemnaście.
Mhm. Co ona ma za jakieś chińskie włosy?
Y, I czekaj, jeszcze muszę, <laughs> muszę ich, muszę ich pohejtować, bo nie mogę. I kocha Hanie. O my God. God. Wierzy! Gdzie ty? Nie wiem, co ja piszę. X D co ma dwadzieścia cztery lata, Avril ma osiemnaście i kocha. O my god, śmieszy gdzie. Wiem, że się nie pisze o my god. Ale pięknie, pięknie, pięknie to napisałam. Aha. Nie mogę. O, ona, on mnie kocha, bo ja, on mnie... <gasps> O nie, jakąś Maję, to jest dorosła Maja od Friza najwyraźniej. Nie no, dobra, bo ma brązowe włosy. Brązowe ma włosy, Maja. Dobra, wi- widzowie, dobra.
Ja jestem mama?
O ty, ej pa, nagle na osiemnaście lat <laughs> zmienił ten kostek. Jak napisałam, widzowie, to zmienił. Aha, to jest, to jest moja znajoma ogólnie, nie wiem co.
Co tu się dzieje?
Ej, widzowie, takie X D, a z- ja takie nie, nie patrzę na nich, ja to jest moja koleżanka, k- do której dołączyłam, bo miała polski serwer, a ja zawsze jak... E, ja twoja girl. Boże. Nie, pomocy widzowie. Ten film miał być wyglądać Szukamy rodziny, a nie jakiś Gen Ziaków czy... c- No nie mogę z Gen Z, I love Gen Z, ale no przepraszam bardzo, ty w ogóle nie przypominasz Oliwiera.
<clears throat> To w ogóle ma sens?
Oliwier.
Czemu on w ogóle ma taką dziwną minę?
Cię... No od kiedy Oliwier jest taki? Oliwier jest uśmiechnięty, ale no... O, ale mam pokój, biorę, pod- biorę to łóżko u góry.
A czemu on nie dał współlokatora?
Y, ja u góry śpię, dlatego że jestem starsza. Proszę zejść na dół, bo cię zabiję. Nara. <laughs> Ja śpię u góry. Proszę mnie zostawić tu u góry. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jeżeli... Napiszcie w komentarzu, czy macie rodzeństwo. A jeżeli macie, to fajnie, jeżeli nie, to też fajnie. Nie wiem w sumie, ma współlokatorka mnie wyrzuciła. <laughs> Nie. Nie, to jest moje łóżko. Zostaw mnie. Mm. Nie, nie jesteś naszą mamą. Co ty robisz? <laughs> Ej, widzowie, to złe. Ej, no, weź. To jest moje łóżko, bo cię podeptam. O nie, widzowie, ja będę złą siostrą. Będę złą siostrą. Wy wyciągam miecz. Chuja, ej, czekaj, bo mi się miecz... Ły.
<clears throat> Na przykład ja mam siostrę.
I no i ja mam brata. Y, Napiszcie w komentarzu właśnie, jeżeli macie rodzeństwo i na przykład czy... No, co ty robisz? Czy mieszkacie z rodzeństwem w pokoju i jak macie piętrowe łóżko, to napiszcie, czy śpicie u góry, czy na dole. Bo ja nie mam ani...
Ja śpię u góry, ja śpię u góry i mam pokój z siostrą.
Czekaj, czekaj, bo ja nie mogę przeczytać. Nie płacz, kupię ci lozek. Ja nie umiem czytać. Ja ci...
Aha, on mi coś kupi za to, żebym nie płakała. No to będę więcej płakała.
To ci kupi...
My big brain.
Odkupi od y, Wiktorii czy tam Mortalcia Gengara <laughs> dla ciebie. A ci strzelę.
<clears throat> Gengara mi kupi?
No Gengara ci odkupi. Pa, ja ci normalnie w głowę celuję. Pa, masz pistolet w głowie.
A płacz se, płacz se, a ja ci tutaj postrzelę. <laughs> Ej, i rodzice, którzy się nie obchodzą, że dziecko zastrzela drugie dziecko. <laughs> Nie no, najlepsi rodzice świata. O, dobra, już nie żyjesz. Ja nic nie widziałam, ja nic nie wiedziałam. <laughs> Ja nic nie widziałam, ja nic nie wiedziałam. Nie no, coś ty. Y, jakby to, to, to nie jest, to ty tego nie widziałaś, to jest, to jest, ja, proszę, kurczę.
<clears throat>
Y, dobra, nieważne ogólnie. Nic o niczym nie wiecie, o niczym nie wiecie, proszę stąd wyjść, proszę stąd wyjść, no proszę stąd wyjść, proszę stąd wyjść. <laughs> Nie mogę, ona, ona mnie, mnie, co ty piszesz? Ja nic nie zrobiłam. Ja w ogóle nie wiem, o co ci chodzi. Nie wiem, widzowie, napiszcie.
Aha, ona mnie nie lubi. Będę bezdomna, będę żebrakiem.
Patrzcie, pokój Amelii i Agaty pukać, bo zabiję. Najlepsze, co mogę zrobić, zabiję.
Żarty.
Pokój Amelii i Agaty pukać, bo zabiję. <laughs> Najlepsze. Jestem najgorszą osobą świata, widzowie. Jestem najlepszą.
Teraz to na dole.
Jestem naprawdę najlepszą osobą świata. Nie. Mhm. I co wy robicie? X D? <laughs>
Gdzie ty?
Ja jestem przed domem. Cześć widzowie, z tej strony Amix, jak widzicie znowu. No i niestety, ale wywaliła nas ta rodzinka tam. Ja szukam dzieci. Okej, no, okej. Okej. Ogólnie te, ten jakiś kostek Oliwier um, nas zostawił. Agatę wywaliło, ale to nic. Jesteś Agata, czy cię nie ma?
Jestem, jestem.
On się pyta, czy może nas. No tak. Nie, co ja piszę? Tak. <laughs> Ogólnie widzowie, zrobiliśmy coś takiego, że będziemy złymi dziećmi. Ty będziesz aniołkiem, a ja będę złym dzieckiem.
<laughs> Nie.
Tak, tak, tak.
Okej, idziemy. A to jest mój drugi znajomy ogólnie, X D. Ale nie, nie patrzyłam po niku.
A gdzie on? Gdzie tata?
No w domu swoim, tu, w swoim house'ie. Czeka na, czek, da, aj, czekaj, Roma, Rom, Rom. Nie, przepraszam was widzowie, ale ja nie umiem czytać po jakimś dziwnym R P owym. Nie umiem, jak ten pisze czyk, a później I. W ogóle czemu każdy jest tu chłopakiem? To jest dziewczyna w realu. Ten Kostek to też jest dziewczyna w realu. A tu jest jakiś Bartek, a tam jest inny jakiś Kostek. No halo, co się odwala? Ej, ty, coś się nie odzywasz. Co ci jest? Przestałeś się odzywać. Co ci jest? Co ci jest?
Ej.
Ja tu po stole chodzę.
Zatrzymaj. Zatrzymaj na chwilę.
Dobra. I widzowie, ogólnie tutaj sobie koszuleczkę, bo jestem cool. I ogólnie teraz jestem, co, co, coś. On nas chce na lody zabrać, okej? To idziemy na lody. Tak.
Nie chcę na lody do kina? On nie umie pisać, czy co?
Nie wiem. To jest dziewczyna.
Znasz, znasz ją?
Tak, bo to jest moja friend.
Albo może ja będę jego girl.
Patrz! Limuzynę. Co? Nie będziesz...
Czekaj, będę, będę jego girl, a przy okazji swoją mamą.
O nie! Ej, no co tu się dzieje? To miało być, że szukamy rodziny, a nie.
Ale możemy trochę zmienić. I będzie śmieszniej.
No to... Dobra, widzowie, w takim razie widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, ogólnie zmieniło się rzecz.
No ogółem jest, że ja teraz jestem matką.
No ogólnie i w ogóle piękną, piękną twarz znalazłam.
No, nie zmieniam.
Nie, nie no, piękna, nie?
Zobaczcie.
Zobaczcie na tą piękną twarz. No nie, no przepiękna. W ogóle pięknie, nie no. <laughs>
Zawsze marzyłaś skoczyć z dachu, no nie? Zawsze mi to mówiłaś.
Ui! Widzowie, to jest najlepszy odcinek świata, nie?
Nie.
Wow. Dobra, widzowie, jesteśmy. Ogólnie nie powiecie, że ta twarz nie jest przepiękna.
Powiedzcie, że ta twarz jest piękna, nie? Naprawdę, jak oglądałam jednego youtubera, nie wiem, jak on się nazywał, on się chyba Dempej nazywał, to on też miał taką piękną twarz. Nie no, nie no, jest piękna, piękna! Hania, piękna ona jest, nieprawdaż?
Ej, a gdzie jest twój tata? Gdzie jest twój tata?
Nie, tata nas zostawił, nie ma go. O, co się stało? Coś...
Tata wyszedł,
Tata nas zostawił, tata ma nas gdzieś.
tata wyszedł z serwera.
M- Dobra, widzowie, bo ten odcinek się przedłuży.
No to chodź.
Dlatego mam pomysł, że po prostu włamiemy się komuś do domu.
Nie, je- zrób, zrobisz domek.
Nie, ja się komuś włamię się naszemu staremu tacie do domu.
Zrób dom. Ale on wyszedł.
No nie, tutaj jest.
A do kostka.
No.
Nie, ale uważaj na siebie.
Dobra. Cyn, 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 cyn.
Tylko nikogo nie ma, tylko nikogo nie ma. To będzie chyba najdłuższy.
Nie ma nikogo. Dobra, widzowie, widzowie, okradamy naszego starego tatę.
<clears throat>
O nie, bomba mi zniknęła. Chwila, chwila, chwileczkę. Widzowie.
Ja mogę ja to zrobić?
Nie, poczekaj, poczekaj. Nie, ja to robię, bo to ten... Dobra. Nie, no co ty robisz? Co ty robisz? Poczekaj, poczekaj.
Weź resztę kasy. Weź resztę kasy.
Poczekaj. Widzowie, jak ta bomba wybuchnie, musicie zostawić łapkę w górę. No nie, no zniknęła.
<clears throat>
Musicie zostawić łapkę w górę, a ta bomba wybuchnie. I filmik się skończy. Trzy, cztery. Żegnamy! Pa!